Nie mam specjalnie przepisu, żyć normalnie, ale pogodnie, pogoda ducha musi być, to jest ważne. Wspomnienie z Opola. Mam dużo wspomnień oczywiście, bardzo wiele, ale o jednym najciekawszym takim opowiem. Mianowicie uratowałem życie dziecku, które wypadło, wypadło z balkonu trzeciego piętra. To było w Opolu przy ulicy Grunwaldzkiej, pamiętam, numer dwa, balkon na trzecim piętrze. I ja wtedy pamiętam, to było dawno temu, przechodziłem i zobaczyłem, że ludzie stoją na dole, na chodniku i krzyczą coś do góry. To ja się zatrzymałem, zobaczyłem i patrzę, że oni krzyczą do dziecka, które wygrzebało się na balkon samo i próbowało się wdrapać na balustradę. To ja się zatrzymałem i też obserwowałem, ale ja nie krzyczałem do góry, tylko patrzyłem, co będzie dalej. I widzę, że to dziecko już siedzi na balustradzie i na kwietniku i się kręci. A to było małe dziecko, malutkie. To ja podbiegłem pod balkon, bo sobie się niebezpieczna sytuacja. I faktycznie to dziecko zaczęło spadać. Ja na szczęście byłem tam na miejscu i wystawiłem ręce i złapałem to dziecko. A to było już pod ścianą, blisko. Zmniejszyłem impet upadku na beton i jeszcze popchnąłem pod ścianę, a tam był kawałek ziemi z trawą. I to uratowało życie temu dziecku. Piękna sprawa. No i byłem dumny z tego.
Proszę Państwa, ale to, co, co znalazłam w zakamarkach, zresztą bardzo, bardzo uporządkowanych w mieszkaniu pana Hamady, było po prostu w takim porządku, że wszystko można było stamtąd wygrzebać. No i oczywiście odkrywało się niesamowitą historię. Mnie to, a znam przecież państwa Hamadów, jeszcze, jeszcze żonę i przecież znamy się od tak dawna, ale tu odkryłam jeszcze wspaniałe, bogate życie wspaniałego człowieka i to y, Przeplatały się w tym życiu no, ważne historie też naszego kraju. I chciałam, żeby te emocje tam zapulsowały. Mam nadzieję, że, że, że trochę to Państwo odbiorą, żeby pokazać człowieka, a przede wszystkim, że Opole może być wdzięczne, że taki człowiek wybrał Opole.